Witajcie, dzisiaj jest kolejna seria z minigierek. Dzisiaj jest już piąta, będę robił daily, a dzisiaj będzie taki krótki dosyć odcinek i będziemy grali w minigierki. Albo chest PvP. No dobra. Ostatnio dostałem bana i mikrofon mi się lekko zepsuł, a nic nie nagrywałem, ale już po krótkiej przerwie jestem. Mam jakieś fajne rzeczy w Ender Chestie. Nie gadajcie, że nic nie mam. Jezus, dało mi ty po tym banie. No dobra, to nieważne, to... Znajdę coś jeszcze, jakiś mieczek, ten typek nic nie robi. Jeżeli będziecie chcieli ze mną zagrać, no to możecie pisać swój nick na Discordzie w komentarzu. Możliwe, że w wolnej chwili z wami zagram, albo nawet jeszcze zrobię odcinek. I tak tam nikt nie ogląda, ale jeżeli ktoś to robi, no to dziękuję. I możecie tam dać suba. Nie będę kazał wam, no ale możecie. Możliwe, że będę robił daily. Dzisiaj ten odcinek będzie około 3-minutowy. O, dobra, zupdate'owali ten chest PvP. Załatwię. Dobra, grało się w te bany. Ue, fuck you! No, padłem. Ostatnio się nauczyłem dosyć dużo. Tak ja zwykle gram z muzyczką, więc teraz to jest dla mnie ten, dobra. Dobra, muszę się dosyć dużo nauczyć. Dobra, walimy typa. Dobra, znowu pewnie padniemy. Ma regeneratkę, to dobra. Zabił cię, wygrałem. Dziwna jest ta nazwa, ale okej. Dobra, chcę jego łuk. Padłem. Dziwny jest ten jego nick. Coś tam wkurzający trochę. Dobra, tutaj chcę sobie pograć z normalnymi graczmi na moim poziomie. Typ co mi wywala.
Jezu, ile ich jest. Dobra, mam już cel. Typ co z jakąś wędką. Jezu, dobra, nie będę się wtrącał, ale się ten serwer zmienił. Jeszcze to. No i nawet się nie da założyć tego. Klaty. Ja się zmienił, nie wiem, czy chcę prowadzić serię z chest PvP. Dobra, załatwmy sobie tego gościa. Może takiego nowa butterfly, nawet nie wiem, co to znaczy, ale okej. Kurde, dobra, ten po nas idzie. Ten dźwięk, jak się dostaje damage, może was trochę denerwować, ale dla mnie tam jest git. Możecie napisać w komentarzu, czy denerwuje, czy nie, to zmienię.
Wishes come true.
Nie, dobra, nie chcę muzyki, bo będzie prawa autorskie. Ten serwer się super zmienił. Dobra, pójdźmy gdzieś. Ten typek wywala, dobra, ten typek wywala dosyć fajne rzeczy. Odporność. Dwie regeneratki, rynek. Kurde, pamiętam, jak tutaj były jeszcze lepsze rzeczy. Dobra, mam sobie ognioodporność. Też. No i skaczemy. Mam jeszcze tą regenerację i ognio. Kurde, moja taktyka. Niech mi nie zwieje. Jezu. Dobra, czas uzbierać. Teraz idziemy sobie na chillku pozbierać rzeczy. Dobra, git.
Jutro w ogóle taki fun fact, jakby ktoś pytał. Mam piłki nożnej, a więc normalnie to bym poszedł spać o 13, ale jest 22. Zaraz będę szedł spać. Nie wiem, jak to zrobię, ale cóż, spróbuję chociaż. Chcę jutro normalnie wstać. Bo na WF-ie mamy turniej. No dobra, pozbierajmy sobie. Czyli w ogóle się da. Nic nie ma, już lutowałem. Dobra, dosyć gitity. To dobra. O, dobra, hełmik, moc 1. No! Dobrze, a sekunda! No jak widzicie, zaraz będę musiał kończyć. Mam nadzieję, że chociaż jakiegoś jednego killa. Nie, no dobra. Co to jest? MVP. Dobra, strzelamy go i uciekamy. O nie, dobra, on idzie. Spadamy. No, kurde. No widzicie, jak to jest. Człowiek się stara, a taki przyjdzie, który wydał prawdziwe pieniądze. Kurde, lipa. Dobra, przynajmniej to jest jakaś grupka fajnych ludzi, którzy po prostu się chcą pobić. Czy kogoś załatwię? Dobra, jak załatwię kogoś, wtedy się kończy odcinek. Dobra, to jest 1.19.3. Będę nawalał ze siekierki, a nie, to jest jednak 1.19.8. 7 do 8, 9. Team co se ustawił autoklikera. Ja nie mam, możecie słuchać mojej myszki, pa. No. Typ, ja cię protektuję, a ty mnie bijesz.
No, walimy go. Maloła. Jaki on ma rzecz łuk? Dobra, do boku, załatwiony. Dobra, taktyczny sklep. Dobra, jest jeden kill. Starajmy się szybko zrobić drugi, póki nie będę musiał kończyć. Ale to już jest nasza ofiara. Typ, co sobie makro odpalił. Mam nadzieję, że się ten film się wybije. Nie będzie tak jak reszta, które mają tylko dwa wyświetlenia. Oraz spadaj! Spadaj! Mikstura regeneratki, dawaj mi. Jak? Że jest szybszy? Tak to jakim cudem? Mam regeneratkę chyba jeszcze. Ta on mnie goni. No Jezu, typek, co się goni przez całą mapę. No, ten chest PvP się giga zmienił. Ale to było full taki typek jak ten. Ale teraz to jest dupszet jakiś. Jakiś MVP, bo mnie goni. Spadaj, spadaj, spadaj. Oglądałem ostatnio w ogóle jakiś tutorial, jak się wybić na YouTubie. Jak się robi gaming content. Nie wiem, czy to jest nawet gaming content. No kurde, to... Nie, dobra, to jest gaming content. Dobra, ten kolega chce się bić. No jeszcze, kurde, jeden, dobra, nie wtrącaj się, nie mówili ci w przedszkolu. Że to powinni ci powiedzieć, jak jeszcze jesteś. Tutaj wszyscy idą. Dobra, tego koksa trzeba sklepać.
No dobra. Czemu nikt nie banuje tych? O, dobra, nie będę tego wymawiał. Dobra, daj mu boosta, kolego. Masz. Uuu, ale walka zacięta. Pomogę typowi. Już! No dobra. Załatwię tego i koniec. Ej, gościu, czyli bomba. Hub. No, kurde. To. No dobra, a więc to było tyle na dzisiaj. Dzisiaj będzie giga, to jest giga krótki odcinek, ale nieważne czy krótki, czy długi, no przepraszam was, ale no jutro mam turniej i chcę wstać jakoś. No, więc to było na tyle. Trzymajcie się. No i cześć.